Halo, dzień dobry, witam wszystkich. Wiem, że mnie słabo widać, ale niestety mamy takie warunki, jakie mamy. Jest sobota wieczór, a jak wiadomo, w sobotę wieczór to się raczej odpoczywa. Ja musiałem wziąć S-klasę na wymuszoną przejażdżkę. Kupiłem ten samochód bardzo niedawno temu. Pan sprzedawca, kiedy mi go sprzedawał, od razu powiedział, że akumulator jest do wymiany i do wyrzucenia. No, pogodziłem się z tym, ale przez pierwsze 2 tygodnie, kiedy były największe mrozy, ten samochód działał i był wydajny, i był sprawny, i odpalał zawsze od strzała, i całe wyposażenie wewnątrz też również działa. A więc się tym nie przejmowałem. Dzisiaj rano wsiadłem, właściwie rano, 2 godziny temu. No, nie odpalił. No, myślę sobie, żadna nowość, no nie odpalił, to nie odpalił, no trzeba kupić nowy akumulator. No i tu się zaczęły schody, ponieważ już przy demontażu poprzedniego akumulatora były duże problemy. Okazało się, że te śruby mają chyba z 15 lat montażowe i część z nich się ślizga, ale największy szok to przeżyłem, kiedy wyciągnąłem ten akumulator. Okazało się, że to jest akumulator chyba od Renault Megane, bo to jest fabryczny Renault akumulator. No, najwięcej do silnika 1.9, 72 amperowy. Ja jestem po prostu zaskoczony i zdumiony kreatywnością niektórych sprzedających i tym, że w ogóle można takie druciarstwo uskuteczniać. No ale co poradzić, no. Realia rynku. Ten samochód też nie był najdroższy, nie był też najtańszy, od razu mówię. Od razu jak go kupiłem, to na pierwszy, drugi dzień właściwie pojechał na detailing. Odświeżyliśmy troszeczkę lakier, co widać na filmie demonstracyjnym. Wnętrze jest całe wyprane i wysprzątane. Nie ma jeszcze tylko dywaników takie, jakie mają być welurowych, no bo czekamy do zimy. No i jak w każdej SCW220 do zrobienia jest generalnie blacharka. No, na szczęście progi są w miarę ok, nie zapada się, nie gnije. Wszystko jest tutaj w porządku, ale drzwi, bagażnik, no błotniki, pojawiają się takie drobiazgi, no. Lakiernicze, trzeba się za to zabrać. Rozmawiałem już z blacharzem, powiedział mi, no poczekaj jeszcze te 2-3 tygodnie do wiosny, może jeszcze coś wyjdzie, a więc w najbliższym czasie autko czeka jeszcze wizyta u blacharza. Poza tym, jak słychać, jest tutaj bardzo cicho. Kupiłem to auto do celów, powiedzmy sobie, studyjnych. Właściwie to był mój jedyny cel, kupując to auto, żeby służyło jako mobilne studio nagrań.
Ponieważ jest w nim cicho, bardzo dobrze tłumi wiatr. Teraz jadę 70 na godzinę i praktycznie nic nie słychać wewnątrz. A w dzień też zapewnia dobre oświetlenie do kamer, a więc jest spoko. Fajne autko, miałem kiedyś takie, tylko wersję 320 CDI była głośniejsza niż ta, to jest benzyna. I jeszcze sekundka wyjaśnień, o czym będzie ten kanał na YouTubie, bo generalnie jest intro, jest jakiś film z pierwszego dnia z tą S-klasą i to jeszcze po ciemku. Kanał będzie, jak sama nazwa wskazuje, o rozmowach. Mam kilku gości już zaproszonych na przyszły tydzień. Będziemy rozmawiać na tematy ogólnogospodarcze, finansowe, społeczne. Bardzo się cieszę, bo lubię rozmawiać z ludźmi, jak słychać, lubię mówić bardzo dużo, lubię ich słuchać. Lubię rozmawiać o geopolityce, o polityce, generalnie o społeczeństwie. Mamy teraz czasy, jakie mamy. A więc materiału do debat na pewno nie zabraknie. Poza tym pojawi się być może prawdopodobnie seria dodatkowa, poboczna, w której będę komentował lub recenzował lub opiniował albo wypowiadał swoje zdanie na temat dzieł kultury wybranych, czyli to będą utwory muzyczne, całe płyty, książki, filmy, prenumeraty, gazety, wszystko to, co generalnie jest związane z wytworami kultury, kultury popularnej, kultury elitarnej. Zobaczymy, jak się to potoczy. I tak jak mówię, będzie to seria dodatkowa, poboczna i prawdopodobnie do końca miesiąca pojawi się tam bardzo dużo materiałów. Na głównym kanale będzie się pojawiało mniej filmów, prawdopodobnie około 7-8 w miesiącu. Zobaczymy jeszcze, jak się to potoczy. I generalnie tyle. Czeka mnie teraz jeszcze przeprawa z S-klasą. Zobaczymy, jak długo będę jej użytkownikiem. Na razie nie chciałbym się z nią rozstawać. Chyba w ogóle nie chciałbym się już z nią rozstawać. Tak prawdę powiedziawszy, to auto to jest przedlift. W przyszłym tygodniu, jak ogarnę takie najbardziej podstawowe rzeczy w tym samochodzie, udaję się do rzeczoznawcy. Być może jest pewna szansa, że uda się ten samochód już powoli przerabiać na żółte tablice. Jeżeli się uda, to ok. Jeżeli się nie uda, no to trudno i tak. Nikt statusu Youngtimera temu samochodowi... O matko! Nikt statusu Youngtimera temu samochodowi już nie odbierze. A więc tak wygląda sprawa. No to co, do zobaczenia, do usłyszenia w przyszłym tygodniu. Być może za 2-3 tygodnie.
I co? No i liczę na subskrypcję, bo to najważniejsze na samym początku. Musimy mieć przynajmniej 1000 subskrypcji, żeby jakoś to ruszyć ten biznes, jak to się mówi. No i nic, czekam na uwagi i komentarze. Dzięki piękne, do zobaczenia, do usłyszenia. Hej.